Cześć, słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o oponach samochodowych, o doborze konkretnych opon do waszych samochodów. Słuchajcie, na początek tak, podstawowy parametr, no to jest <laughs> sam rozmiar opony. Nie możecie kupić opony mniejszej albo za dużej. Rozmiar składa się z trzech części: szerokości, profilu i rozmiaru waszej felgi. No i teraz tak, jak już wiecie, jak ma być szerokość na wasz samochód, no to teraz musicie sobie zadać pytanie, czy mają być to opony nowe, czy chcecie kupować jakieś używki, czy bieżnikowane. Słuchajcie, najtrudniej to jest wybrać opony używane, więc jak się nie znacie kompletnie na oponach, no to kupcie nowe opony. Na przykład na portalach takich jak Oponeo wpisujecie sobie markę, model, rok pojazdu i Wam wyskakują opony, jakie powinny być odpowiednie do Waszego samochodu. Ale teraz tak, możecie wybrać opony, wiadomo, na lato letnie, na zimę zimowe, ale możecie też wybrać opony wielosezonowe, tak jak tutaj są całoroczne. Słuchajcie, jak macie na przykład samochód troszeczkę, no nie jakoś mocny, mamy tu 82 konie, 185 Nm, ja lubię głównie trasy. To takie opony wielosezonowe będą naprawdę świetne, nie tracicie czasu w kolejkach na wymianę tych opon, nie martwicie się przechowywaniem opon. Także takie opony jak najbardziej polecam do samochodów, które nie mają jakiejś dużej mocy. Tak, ale słuchajcie, jak chcecie kupić opony używane, no to na co zwrócić szczególną uwagę? Słuchajcie, większość osób zwraca uwagę na wiek opony. Tak jak mamy tutaj zapisany wiek, no na tej oponie chyba nie ma z tej strony. O, przejdziemy na drugą stronę. Słuchajcie, tu mamy wiek opony, tu. 26 tydzień 23 roku za skrótem DOT, czyli Department of Transport. Słuchajcie, to nie jest najważniejsze kryterium opony. Kiedyś przyjmowało się, że opona, przyjmowało się, to jest naprawdę bardzo teoretyczne, że opona wytrzymuje do 10 lat. W sensie, że guma będzie na tyle jeszcze sprawna, że może działać, być sprawnie eksploatowana przez 10 lat. Kiedyś Michelin na przykład dawał gwarancję na 10 lat. No teraz to się już zmieniło i teraz przyjmuje się ogółem. Przyjmuje się, że opona może być eksploatowana do maks 5 lat, ale to nie jest żadna reguła. I jak kupujecie używane opony, które leżały gdzieś w piwnicy, nie na słońcu, nie są popękane nigdzie, nic się z nimi nie dzieje, a mają na przykład lat 10, to nie znaczy, że nie możecie ich używać. Nie traktujcie tego jako wyrocznie, że ktoś gdzieś powiedział, że opony się użytkuje maks do 5 lat. No to teraz wszyscy, nawet jak mają dobre opony, to drapią się po portfelu, po głowach, co tu zrobić, bo muszę nowe opony kupić, a nie mam kasy.
Bo moje już mają 5 lat. No nie, jak opony nie mają nigdzie pęknięć, nie mają nigdzie takich wybuleń na bokach od tej strony, mają jeszcze dobry bieżnik, to guma nie jest faktycznie twarda, taka, że plastikowa, no to taką oponę można spokojnie użytkować, nawet jak ma 10 czy 12 lat. Nic wam się nie stanie od tego, nie umrzecie, nie zabijecie się. Ja wiem, że teraz słowo bezpieczeństwo jest wyrocznią i bezpieczeństwo i sprzedaż to są takie bożki fajno Polaków teraz, ale naprawdę to jest tylko schemat, że oponę można użytkować do 5 lat, a czy schemat, no takie uogólnienie duże. Jeżeli opona jest w pełni sprawna, ma jeszcze dobry bieżnik, nie jest popękana na bokach, na czole bieżnika, guma nie jest twarda, taka na plastik, to można ją spokojnie używać, nawet jak ma 10 lat i przez te 10 lat leżała, czy przez 7 lat leżała gdzieś w piwnicy. Także mówię, kupujecie opony używane, to sprawdźcie, czy nie jest właśnie guma popękana na bokach, na bieżniku, czy jeszcze tego bieżnika jest sporo, czy guma jest w miarę jeszcze miękka. A to, ile ta opona ma lat, ja bym traktował to jako rzecz drugorzędną. Ja wiem, że ktoś napisze, że guma traci właściwości i droga hamowania jest dłuższa, ale słuchajcie, na przykład w Formule 1 różnica pomiędzy super miękką mieszanką a najtwardszą mieszanką na okrążeniu jest jakąś sekundę. I wy myślicie, że wy to odczujecie na drodze publicznej, jadąc zwykłym samochodem? Kurwa, jak guma jest twarda, no nie odczujecie tego. Ja wiem, że niektórzy mają już tak łby wyprane, że pisali, iż mieli problem poniżej 7 stopni ruszyć na letnich oponach ze skrzyżowania na suchym asfalcie. No to głupoty są, tak? Także no już nie będę powtarzał. Druga kwestia to jest opony bieżnikowane. Tutaj nigdy nie używałem, więc się nie wypowiem. Wiadomo, najlepiej jest kupić opony nowe. Na przykład ten Goodride w rozmiarze 15 cali kosztuje na Allegro 220 zł za sztukę, więc ja bym kupił nawet takiego taniego Chińczyka, który się spisuje świetnie. Macie na kanale testy tych opon, niż kupować opony używane, no bo żeby kupić opony używane, to troszeczkę trzeba się jednak znać, mieć jakąś wiedzę praktyczną, a nie tylko typowo teoretyczną. Jak kupujecie opony nowe, to wpisujecie sobie gdzieś na Oponeo wyszukiwarkę, jakie to mają być opony. Też pamiętajcie, że nie ma sensu kupować najdroższych opon, jak nie jeździcie gdzieś po torze ekstremalnie, bo czy to będą tańsze, czy droższe, to już firmy dzisiaj tak opanowały produkcję tych opon, że to tak naprawdę to samo. A te testy to wiadomo, że to jest robione tylko pod marketing w internecie.
Także nawet dzisiaj jak kupicie najtańszego Chińczyka, to ta opona też będzie świetnie się sprawowała. I jak kupujecie opony używane, jeszcze raz powtórzę, pamiętajcie, ta data produkcji to jest tylko orientacyjnie dla Was. Wiadomo, że im opona starsza, tym ryzyko, że guma będzie twardsza, jest większe, ale to nie jest żadną wyrocznią, że opona ma, nie wiem, 7-8 lat. Najważniejszy jest stan techniczny danej opony, a nie to, ile ma lat, bo ta guma nie jest kiełbasą, że się popsuje. Ja wiem, że im starsza opona, tym będzie twardsza ta guma, ale to bez przesady, to nie będzie tak, że wy się kurwa zabijecie zaraz, albo że wam coś się stanie. Także filmik wiem, że kontrowersyjny, możecie pisać swoje gorzkie żale, ale no, tyle co chciałem chyba powiedzieć. Także trzymajcie się, cześć.